Polacy bardzo lubią nowoczesne sposoby płatności, zarówno chętnie korzystają z kart, jak i też takich sposobów, gdzie karta nie jest do niczego potrzebna, czyli na przykład z płatności zbliżeniowych telefonami, ale także z Blika, gdzie płatność odbywa się poprzez wprowadzenie kodu albo na klawiaturze bankomatu, albo na klawiaturze terminala w sklepie, albo też w internecie. I Blik właśnie jak na razie przynajmniej największą popularnością cieszy się w internecie, czyli płatności w sklepach internetowych, ale też wiele osób wykorzystuje go do wypłacania pieniędzy z bankomatów, bo po prostu nie trzeba mieć karty, wpisujemy ten kod na terminalu. No i wszystko wskazuje na to, że mimo że tak on się szybko rozwija, to być może ta popularność jeszcze wzrośnie, bo planowany jest dalszy rozwój tej usługi. Być może w przyszłości Blikiem też będzie można płacić zbliżeniowo w sklepach na przykład. Teraz no, jest to nie do końca wygodne, bo musimy przepisywać kod z telefonu na klawiaturę służącą do płatności, czyli w terminalu. No a w przyszłości ma to wyglądać w ten sposób jak płatność zbliżeniowa, czyli będziemy po prostu zbliżali telefon, w którym jest zainstalowana aplikacja z Blikiem, no i automatycznie będzie dokonywana płatność, więc ten Blik cieszy się dużą popularnością i wszystko wskazuje na to, że pewnie ta popularność jeszcze bardziej wzrośnie, kiedy usługa zostanie unowocześniona i wyposażona właśnie w płatności zbliżeniowe.